Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj OPPO Find X5 Pro, czyli najbardziej topowy smartfon od OPPO, jaki mamy w tym roku. W końcu do mnie trafił, czas na jakieś jego pierwsze wrażenia. Przy okazji dotrwajcie do końca, bo mam dla was konkurs, gdzie do wygrania będzie smartfon, więc myślę, że warto poczekać i posłuchać. Ale dobra, najpierw mamy OPPO Find X5 Pro. No cóż, wygląd, powiem wam, naprawdę telefon wygląda ładnie. Są dwie wersje, czarna i biała. Do mnie trafiła ta taka, jaka być powinna, czyli czarna. Sam jego sposób tutaj stworzenia, no coś innego. Fajne podejście, jeżeli chodzi o aparaty, które tutaj, jak widzicie, nie wystają. Są na takiej wyspie, która jest troszkę uniesiona. Wydaje mi się, że to fajne rozwiązanie, no bo po pierwsze nie będzie tutaj zbytnio żadnego brudu, gdzie macie oczka wystające, gdzie coś się dzieje. Całość jest podniesiona, jest etui do tego w zestawie, które oczywiście też mamy, no ale jedna wada, niemiłosierne palcowanie tego. Ten szklano-czarny tył to jest po prostu coś, co wygląda tylko ładnie, jeżeli nie macie tego w rękach, bo po chwili naprawdę robi no, dziwną robotę. Też trochę za dużo tu napisów mi się wydaje dało OPPO, ale spoko. Co dalej? No oczywiście wygląd samego smartfonu, ekran, o którym za chwilę pogadamy. Telefon troszkę waży, czuję go w ręce, jakieś 200, prawie 20 gramów. Nie jest zbytnio gruby, chociaż no tu wiadomo, gdzie jest część na aparaty, troszeczkę jest pogrubiona. Od dołu głośniki USB typ C złącze, jeżeli chodzi o karty. Zobaczmy, jak to jest tutaj rozwiązane. Broń Boże, nie wciskać tu, bo se mikrofon rozwalicie. Mamy tutaj możliwość włożenia dwóch kart SIM, nie ma możliwości rozszerzenia pamięci, jest uszczelka, jest wodoodporność, jak dobrze pamiętam IP68. Oczywiście jeszcze mikrofon, lewa strona przyciski głośności, paski antenowe, od góry dodatkowy mikrofon, z prawej strony przycisk power. Jak to w OPPO fajnie, że jest na zielono, jak to zwykle bywa u nich ostatnimi czasy. No i to, co mamy najważniejsze, ekran. Powiem wam, że wyświetlacz duży, 6,7 cala, rozdzielczość QHD+, czyli 3216 na 1440. Odświeżanie do 120 Hz dynamiczne, jeżeli kwestie dotyku i jego odświeżanie 2240 Hz, więc całkiem fajnie. Ekran naprawdę świeci bardzo ładnie, co można powiedzieć, jest 10-bitowy, więc te kolory naprawdę ładne, ładne. Mi się podoba, szczerze mówiąc. Jest to oczywiście AMOLED Flexible LTPO, czy jakoś tak to się nazywa. Jasność maksymalną macie i naprawdę świeci to bardzo fajnie. Przy okazji ruszając właśnie tutaj, jeżeli chodzi o jasność, fajnie czujemy taptykę. Oj, mój prywatny telefon coś powiadomieniami sypie.
Ale mniejsza o to. Jeżeli chodzi o możliwości wyświetlacza, co my tutaj mamy w ogóle? Android już 13 na nim jest, więc też fajna sprawa, może trochę wam więcej o nim popowiadam. Jak AMOLED, to od razu dajmy sobie tryb ciemny, tryb kolorów ekranu. Co my tutaj możemy zrobić? Żywy i naturalny oraz tryb pro, kinowy i olśniewający. Kurczę, plus 10 do nazewnictwa. Oczywiście możemy też sterować temperaturą, to mi się podoba. Wyświetlanie naturalnych odcieni. Aha, czyli to w zależności od światła będzie się dostosowywać. No ciekawa opcja, takiej jeszcze chyba nie widziałem nigdy. No możemy sobie zostawić z ciekawości, zobaczymy, jak to wygląda. Rozmiar ekranu. A nie, to bardziej jest taki taki truton czy coś w tym stylu jak w iPhone'ach. To ja tego nie chcę. No oczywiście mamy dodatkowe jakieś wodotryski, tak to nazwijmy. Możemy sobie podkręcać obrazy, podkręcać wideo. A czemu nie? Włączymy autoobracanie. Sen adaptacyjny, funkcja. Aha, spoko, czyli przed snem pewnie telefon będzie się troszkę przyciemniał, jak się domyślam, wiadomo, o co chodzi. Wybór automatyczny rozdzielczości bym chyba raczej ustawił z automatu. Nie zawsze potrzebujecie tej Quad HD+, chociaż w sumie no więcej energii to zużywa. Dobra, zostawimy w automacie. No i częstotliwość odświeżania ekranu. No to sugeruję oczywiście wykorzystać tak, jak telefon nam pozwala, czyli dać oczywiście tą wyższą. No więc wyświetlacz, powiem, że na wstępie fajnie. Fajne animacje, jak widzicie, tutaj się działo coś na ekranie. Trochę rzeczy poinstalowane, ale to wiadomo, będzie to do testów. Jeszcze odnośnie ekranu, jeżeli chodzi o szkła, tu i z przodu i z tyłu mamy Corning Gorilla Glass Victus, czyli no wiadomo, najmocniejsze rozwiązanie, jeżeli chodzi o tematy związane właśnie otóż to z ekranem. Oczywiście jeżeli chodzi jeszcze o ekran, jest oczywiście rozblokowanie twarzą, które właśnie teraz szybko widzicie. Ja jestem bardzo schowany za aparatem bezproblemowo, jeżeli chodzi o czytnik linii papilarnych. Jest spoko. Jest standardowy optyczny. Ciekawa wibracja, przy okazji dźwięk naprawdę działa szybko, tak jak powinien być. No fakt, trzeba chwilę przytrzymać. Nie jest to ten z typu, gdzie pyk, pyk i od razu. Więc jeżeli chodzi o ten temat, to tak bym to ujął. Procesor, czyli to, co jest sercem naszego tutaj, otóż to Oppo. I co ciekawe, nie macie jednego, ale macie dwa procesory. Główny procesor Snapdragon 8 Gen 1, standardowa jednostka, znana już nam topowy Snap na ten rok, chociaż już jest też 8 Plus Gen 1, jeżeli chodzi o kwestię GPU Adreno 730. No i mamy jeszcze tutaj procesor wspomagający nam robienie zdjęć i przetwarzanie obrazu, czyli MariSilicon X. O nim trochę za chwilę, jeżeli będziemy rozmawiać odnośnie zdjęć, więc tak nam to tutaj OPPO właśnie przedstawiło pamięć 128 GB, sorry, 12 GB pamięci wewnętrznej i tu mamy LPDDR 5, spoko, i pamięć wewnętrzna 256 GB. Myślę, że to już starczy. Szkoda, że nie ma rozszerzenia kartą, ale jest ok. I tu jest UFS 3.1, więc też szybko jak najbardziej jest na pokładzie, więc to mi się podoba. Same ustawienia Android, może zrobimy o tym jakiś film, bo to już jest 13, ale jest fajnie. Oczywiście nakładka ColorOS od Oppo. Oczywiście tu macie wszelkie informacje, co, gdzie i jak, co tam macie w telefonie. Za dużo tutaj tak na wstępie różnic, no może trochę przeprojektowane tutaj te wyglądy. Poza tym, no powiem wam tak, telefon działa super szybko, fajnie. Nie widzę jakichś problemów, jeżeli chodzi o jego na razie działanie, więc to mi się jak najbardziej podoba, ale wiadomo, będą speed testy, zobaczymy, jak to realnie zestawimy go z innymi smartfonami, czy też będzie tak dobrze, czy też nie, to się okaże. Myślę, że rzecz, która może zainteresować najwięcej osób, to znaczy możliwości fotograficzne. Już na dzień dobry, poza tym, że już go upalcowałem, mamy tutaj od Hasselblada logo, czyli na pewno jeżeli chodzi o kwestie fotograficzne, była współpraca z tym producentem, też jeszcze jest informacja, że jest właśnie ten procesor obrazu od razu Marley Silicon, więc tak, fotograficznie, co my tutaj mamy? Mamy aparat główny 50 megapikseli, światło 1.7, kąt widzenia 80 stopni, no i tu fajna sprawa, że mamy tutaj ciekawą stabilizację. Prawie, że jakbyście korzystali prawie z aparatu, tak jak ja teraz Lumixa, jakiegoś GH4 czy coś w tym stylu, że macie po pierwsze dwuosiową stabilizację z samego obiektywu, trzyosiową stabilizację przesunięcia tak naprawdę matrycy, więc no, teoretycznie macie jakby pięcioosiową stabilizację, jeżeli dobrze ja to wszystko rozumiem, to mi się podoba. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno zdjęcia w ruchu powinny wychodzić zdecydowanie lepiej, tak samo tematy związane z nagrywaniem. Czy tak się okaże, to oczywiście sprawdzę. Następnie mamy ultraszerokokątny, też 50 megapikseli, światło 2,2, 110 stopni widzenia i oczywiście obiektyw, teleobiektyw 13 megapikseli, 2,4, kąt widzenia 45 stopni. Oczywiście odsyłam Was jak najbardziej do strony Oppo, gdzie tam naprawdę więcej szczegółów w tym temacie zobaczycie. I na froncie aparat do selfie, tym razem umieszczony tutaj, nie na środku. Tak to sobie tutaj Oppo wymyśliło. No i fotograficznie na pewno zdjęcia nocne będą wychodzić pewnie super, turbo fajnie z racji właśnie tego otóż to procesora, który nam wspomaga dodatkowo robienie zdjęć. Ja tak na razie tutaj tylko wstępnie zobaczymy, co nam Oppo pozwala standardowo dwukrotnie i jeszcze jeżeli chodzi o zoomy, weźmy sobie gdzieś tutaj piąteczka, jest też dziesiątka. Jeżeli chodzi o samą aplikację, no mamy oczywiście ten tryb Ultra Night, no liczę na niego, zobaczę, bo jeszcze nie robiłem zdjęć, czy te zdjęcia w nocy dzięki właśnie temu wspomaganiu tym procesorem dodatkowym takie będą dobre. Oczywiście portret, wiadomo, więcej. Co my tutaj mamy? Wysoką rozdzielczość, można porobić zwolnione tempo. Jak tu jest w zwolnionym tempie 240 klatek albo 480. A, pewnie tu jest już 720p, no właśnie. A w 1080 mamy no, 240 Full HD, 480 mamy klatek w HD. Co jeszcze, jeżeli chodzi o tematy więcej? Długa ekspozycja, fajnie, możecie sobie coś dłużej naświetlać. No, jak na zdjęcie nocne, wiadomo, bardzo wskazana. Jest tryb Hasselblad Pro. No i co my tutaj mamy? Standardowo ISO, balans bieli, migawka, ekspozycja, fokus. Możecie sobie tutaj porobić. Oczywiście tutaj standardowo ustawienia widać, można wszystko full 16:9, 4:3. No cóż, trzeba będzie porobić trochę zdjęć, zobaczyć, czy to tak naprawdę realnie tak fajnie wypada. Jeżeli chodzi jeszcze o kwestię, myślę, że przejdźmy do nagrywania. Co my tutaj możemy zrobić? Tak naprawdę mamy 4K 30-60 klatek, Full HD 60 maksymalnie i 720p też 60. No chyba że tryby slow motion, którym wam wcześniej pokazałem. No i jest jeszcze coś takiego jak wide zoom, też w 4K 60 klatkach da się osiągnąć. No będzie trzeba coś porobić, pocykać. Zobaczymy, jak to się sprawdza. Myślę, że trzeba będzie to, jak to zwykle, przetestować. Myślę, że zestaw jest dosyć bogaty, jeżeli chodzi o to Oppo, to mi się jak najbardziej podoba. Jest etui, telefon testowy, więc no widzicie, pewnie było na początku przezroczyste, ale to słowo było to jest najlepsze ujęcie, bo niestety wszystko się dzieje tak z przezroczystymi etui, że robią się po prostu takie mleczno-żółte. No niestety taki ich urok. Jest ładowarka, 80 watów potrafi dać. Fajnie, że jest złączka między USB typ C do zwykłego USB, bo telefon wspiera OTG, czyli możecie cokolwiek do niego podłączyć. Oczywiście na pokładzie też odpowiedni gruby kabel, żeby mocno doładować to wszystko, więc to jak najbardziej na tak. Jeżeli jesteśmy przy temacie baterii, to też fajne rozwiązanie, bo nie macie jednego ogniwa, tylko ogniw sztuk dwie i łącznie one dają około 500 mAh, tam minimalnie będzie 4880, a maksymalnie 500, czyli coś koło tego, więc to jak najbardziej na plus. Jaki plus tego rozwiązania? No ładujecie jedną baterię, a nie, ładujecie dwie baterie naraz, a nie jedną, czyli tą prędkość tego naładowania telefonu można, że tak powiem, oczywiście przyspieszyć. Jest też oczywiście wsparcie dla ładowania indukcyjnego. Można też wstecz naładować bezprzewodowo, oddać komuś prąd, czyli coś naładować za jego pomocą, jak najbardziej na plus. Z ważnych rzeczy jeszcze tematy związane z komunikacją. Jest Wi-Fi do standardu 6, czyli AX, nie ma Wi-Fi 6E jak widzę. W zestawie, jeżeli chodzi o tego tematy, Bluetooth 5.2, wsparcie dla kodeków standardowo wszystkich co potrzeba, jest NFC, czyli praktycznie telefon kompletny, GPS-y to na stronie Oppo, patrzcie, jest wszystko co być powinno i oczywiście wsparcie dla 5G. No i też. I co odnośnie tego Oppo? Myślę, że za chwilę, teraz czas na konkurs. No i coś dla Was. Z racji tego, że w tym roku Oppo stało się oficjalnym globalnym partnerem UEFA, mamy dla Was konkurs, a mianowicie konkurs bardziej związany z twórczością, kreatywnością, po prostu. Co trzeba zrobić? Trzeba nagrać film i pokazać, jak na nim właśnie smartfon pomaga Wam się cieszyć w przeżywaniu, otóż to piłkarskich emocji. Do wygrania dla Was Oppo. OPPO Reno 7 Lite 5G. Nowiutka sztuka, testy tego smartfona mieliście na moim kanale. Myślę, że warto zastanowić się, stworzyć takie wideo, wykonać to, co trzeba, o czym za chwilę Wam powiem. No i osoba, która pokaże się najbardziej kreatywna, zostanie zwycięzcą tego konkursu i otrzyma otóż to taki smartfon. Co musicie zrobić, żeby otrzymać go i wziąć udział w tym konkursie? Całe info i regulamin jest pod filmem, ale myślę, że warto też Wam o tym tutaj powiedzieć. Po pierwsze, to oczywiście musicie nagrać taki film, który pokazuje właśnie, jak przeżywacie piłkarskie emocje. Dodatkowo opublikować pod tym filmem komentarz piłkarskie emocje z Oppo. Będzie to oczywiście dla mnie informacja, że akceptujecie regulamin i bierzecie udział w tym konkursie. Polubić ten film, być aktywnym subskrybentem tego kanału, czyli zostawić subskrypcję, no i również, żeby ona była widoczna, a nie ukryta, żeby mógł to stwierdzić, że jesteście ode mnie. No i cóż, wysłać na mojego maila lukasz.luckowski@gmail.com właśnie link z tym filmem. Możecie go opublikować w różnym miejscu. YouTube, Instagram, TikTok, Facebook. Oczywiście tutaj nie ma żadnego przykazania, możecie wybrać dowolne medium, a w tytule tego maila napisać konkurs X Oppo X UEFA, czyli konkurs Oppo X UEFA, żeby było jasne. Zrobicie te kilka rzeczy, to oznacza to, że bierzecie udział w tym konkursie. Konkurs trwa do 24 października od dzisiaj, więc startujemy. Momentem startu jest oczywiście tutaj właśnie otóż to przesłanie tego filmu. No i cóż, liczę na waszą kreatywność. Mam nadzieję, że ciekawe tutaj rzeczy od was dostanę. Nie wiem, sami musicie wymyśleć, jak to zrobić.
Myślę, że w tym temacie tyle. Jaka moje wnioski? Telefon wypada fajnie. Wygląda ładnie, chociaż etui trzeba na pewno sobie jakieś inne skołować, bo to, co jest w zestawie, no nie wygląda zbyt, zbyt ciekawie już po jakimś czasie. No ale sam smartfon sprawia wrażenie naprawdę szybkiego i taki jest. Ma bardzo ładny, czytelny, fajne kolory i jasny wyświetlacz, a fotografia jest na razie dla mnie jeszcze zagadką, więc porobię trochę zdjęć, dam wam znać, jak wypada. No i cóż, na dzisiaj tyle. Więc tak wstępnie wygląda OPPO Find X5 Pro. Ja biorę się za testy. Chcecie coś wiedzieć, piszcie w komentarzach, bierzcie udział w konkursie, bo myślę, że warto. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!